Cześć, z tej strony Shivan i zapraszam do kolejnego partyzanta. Co zrobić, gdy ma się parcie na fraga? Co zrobić, jeżeli inni mają parcie na fraga? Otóż, proszę ja was, ludzie bardzo chcieliby zabić AMX 12T, ponieważ, no, proszę sobie na niego, w miejscu jest straszliwym. <laughs> 103 818 HP, dzięki zabita przez AMX 12T. Co prawda nie bezpośrednio, ale no jednak dzięki niemu. Następni. <laughs> Włoszek się wbił Jagdtigera i <laughs> Foch w locie zabija 12T, ale no Jagdtiger się mści. Ale to jeszcze nie koniec. Teraz pytanie tygodnia. Czy lepiej jest zginąć, zabierając ze sobą inny czołg, czy lepiej zginąć z głupoty? Na to pytanie odpowiemy wam ja i AMX 1390. Jeden strzał, drugi strzał. A, strzelają do mnie! <laughs> Konkurs lotów AMX-ów 1390, 1375 i AMX-ów 12T uważam za oficjalnie otwarty. Zapraszam do nadsyłania <laughs> replayów na adres podany poniżej z konkursem. W tytule podawajcie konkurs lotów. Nie muszą być AMX, może być cokolwiek. Najdłuższy lot wygrywa wycieczkę do Teksasu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnej partyzancie.